Muszę przyznać, że to jest dla mnie ogromne zaskoczenie, że mamy tak fantastyczną ekipę osób. Nie ma wyjątków, wszyscy się bardzo trzymamy, wszyscy się wspieramy. Taniec z gwiazdami to myślę tak naprawdę rywalizacja samego ze sobą. To my sami ze sobą rywalizujemy, chcemy być jak najlepsi dla samych siebie i każdy występ jest oceniany indywidualnie, więc poza kamerami bardzo się wspieramy, tańczymy przed sobą, każdy sobie gdzieś tam udziela dobrych rad. Super atmosfera, naprawdę.
Kto jest dla ciebie największą konkurencją?
Ja sama jestem dla siebie największą konkurencją i muszę przyznać, że idąc do programu absolutnie nie myślałam, że zajdę tak daleko. Myślałam, że odpadnę w pierwszym odcinku, czego się bardzo bałam. Jestem pozytywnie zaskoczona samą sobą i tym, jak się rozwijam w programie. I tak.
Komu wróżysz finał w takim razie? Bo mogą być dwie pary, czyli ty i kto jeszcze?
Mam swoje typy do finału, ale nie chciałabym zdradzać, bo to też myślę popsuje niespodziankę. No wiadomo, że pary, które najlepiej tańczą, na pewno w tym finale powinny się znaleźć. Ale Taniec z Gwiazdami to nie tylko program o tańcu. Myślę, że widzowie też doceniają emocje. No myślę, że to jest ogólnie bardzo mocno taneczna edycja.
Czy z tym finałem masz na myśli Julię Wieniawę?
Tak, myślę, że Julia na pewno będzie w finale.
Cześć, z tej strony Sylwia. Zapraszam do dawania łapek w górę, komentarzy i subskrypcji kanału Przeambitni.